Co tam, trzy minuty to idealny czas we wtorkowy poranek, by usiąść przy Panu Jezusie, Jego Słowie. Dzisiaj święty Jakub w dalszej części swego listu mówi na temat pokus. Mówi o tym, co jest źródłem pokusy, że źródłem pokusy jest nasza pożądliwość, to co mamy w sobie, że Pan Bóg nas nie kusi do złego, ale każde odrzucenie pokusy, każda wygrana z pokusą będzie wielką, wielkim zaszczytem przed Panem Bogiem, że będzie źródłem, źródłem wielkiej łaski, ale jeszcze bardziej mówi o tym, co się stanie, gdy ulegniemy pokusie, że to yy, sprowadza ostatecznie na człowieka śmierć. Yy, Pan Bóg nie, nie kusi człowieka. Czasami jest takie hmm, dzisiaj podejście w religijności, że wszystko jest albo pochodzi od Pana Boga, albo od demona. Jakby nic nie pochodziło z naszego ciała, jakby to już nic nie zależało od naszej natury. Yy, to nie jest dobre podejście, takie wszędzie szukanie tylko wpływów jakichś duchów, jakichś, i nawet Pana Boga w tym wszystkim, ale, ale takiego tylko duchowego podejścia. To, co jest w nas, jest wiele rzeczy naturalnych i z tym mamy walczyć po prostu. Pokusy będą, pokusy też mogą być czymś dobrym nawet ostatecznie. Kiedy będziemy z nimi walczyć, będziemy coraz bardziej mocni, więc samych pokus się nie bójmy, chociaż też trzeba oczywiście unikać okazji do tych pokus. Ja się tylko dam, no bo po co też samych siebie wystawiać na zbyt wielką próbę. Natomiast w Ewangelii Pan Jezus mówi o tym, żeby strzec się kwasu Heroda i kwasu faryzeuszy. Potem tam oczywiście większość Ewangelii jest o czymś innym, bo uczniowie w ogóle nie słuchają go, ale zaczął od tego, żeby strzegli się kwasu Heroda i kwasu faryzeuszy, czyli kwasu obłudy i kwasu też braku wiary. Żeby zwyciężać pokusę, trzeba autentycznie walczyć, trzeba walczyć w prawdzie. Prawda, jeżeli żyjemy w prawdzie, że jeżeli też postępujemy w prawy sposób, wtedy mamy możliwość rzeczywiście pójścia za Panem Bogiem, zwyciężenia pokus. Każde kombinowanie, każda próba pójścia na łatwiznę w jakiś inny sposób, czy właśnie tylko taki zewnętrzny, jak faryzeusze robili, nigdy nie będzie, nie, nie pomoże nam do tego, żeby pokusę zwyciężyć. Tego Wam życzę, zwyciężajcie pokusy, które będą do Was przychodziły dzisiaj i każdego dnia. Niech to Boże błogosławieństwo Was umocni, ale pamiętajcie, Pan Bóg daje nam łaskę, ale też potrzeba i naszych decyzji, naszego serca, rozumu. To jest ważne, a nie tylko jakieś tam uciekanie się do duchowych jakichś tłumaczeń pewnych rzeczy. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.